Cześć kochani, witam Was serdecznie na mojej nowej recenzji i witam Was serdecznie na naszym kanale. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać taką fajną zabawkę, która jest dobrą opcją na sportową zabawę, na bezpieczną sportową zabawę. Tak jak widzicie za mną jest to łuk. Łuk jest wykonany z plastiku, z gumki i również z tyłu, przepraszam, nie z tyłu, tylko na końcach ma gumę. Dlatego dzięki tej gumie ta zabawa jest po prostu bezpieczna. I w skład tej zabawki wchodzą 3 strzały. Wchodzi oczywiście łuk, bardzo fajnie wykonany, porządnie. Ma opływowy kształt, więc jest przyjemny dla dotyku i dla oka. I również mamy tutaj tarczę. Ja tej tarczy nie będę wycinać, bo po prostu Wam zaprezentuję, jak się tym bawimy. I ją zostawię w spokoju, ale ona jest do wycięcia samodzielnego. Tutaj też mamy taki uchwyt na te 3 strzały. Teraz Wam może zaprezentuję. Czekajcie, położę to tu. Pokażę Wam pudełko. Jest to Archery Bow and Arrow, ale możecie po prostu wpisać łuk, łuk do zabawy i będziecie widzieli tą zabawkę. Zabawka jest od 3. roku życia. Popatrzcie w ten sposób. Widzicie, tutaj macie tą płytkę do strzelania, do wycięcia, tak jak powiedziałam wcześniej. Teraz może Wam zaprezentuję, jak się tym bawimy, czyli najlepsza część mojej wypowiedzi. Uwaga, uwaga, uwaga. Robimy to tak. O! Zakładamy sobie, tutaj jest trzymadełko. Tą strzałę. A widzicie, co ja zrobiłam? Robimy to tak. Wkładamy tą strzałę tutaj, tak żeby się to mogło przymocować. Widzicie? Pokażę Wam w ten sposób. O, złapało ostrość.
Nie złapała ostrości. Jeszcze łapie mnie cały czas, więc mam nadzieję, że widzicie. O, widzicie? W ten sposób to się tutaj trzyma, że są takie ząbki i o te ząbki zaczepiamy, tak? Mamy strzałę i tą strzałę możemy teraz naciągnąć, przymknąć jedno oko i strzelamy. Uwaga. Słaby ze mnie zawodnik. Spróbuję jeszcze raz. No wiecie, jak pierwszy raz się coś robi, to zazwyczaj to nie wychodzi, więc nie ma co się stresować. Próbujemy jeszcze raz. Dobra, może ja zrobię to w ten sposób. Aha, to się chyba trzyma w ten sposób. Wiecie, ja nigdy nie byłam dobra w tym, chociaż ja chcę być dobra we wszystkim w sumie. A może to się robi tą ręką? O, może jakoś tak. Myślę, że każdy chłopak będzie wiedział, jak to robić. Uwierzcie mi, że każdy chłopak pewnie wie, jak to robić. I... No. Prawie, prawie. A, spróbuję jeszcze raz. Czemu nie? Może tym razem mi się uda, jak myślicie? Dobra. Popatrzcie, to się robi w ten sposób. A, może ja sobie chwycę tu, w ten sposób i będę teraz celowała. Bardziej naciągnę. Dobra. Zawodnik z łucznictwa, no, póki co ze mnie nie będzie. Musiałabym mieć pewnie dobrego nauczyciela. Może jednego z Was. Bo jestem pewna, że każdy z chłopaków z pewnością dałby sobie perfekcyjnie radę. Ale widzicie, ja jestem kobietą, ja lubię takie damskie sprawy i właśnie tak wychodzi mój sposób na męskie sporty. Chociaż nie wiem, czy do końca to jest męski sport, jak myślicie? Powiedzcie mi, co o tym sądzicie w komentarzu, bo może ja czegoś nie wiem. Dobrze, kochani, jeśli Wam się podobało, to prosiłabym Was o łapcie w górę i o subik z dzwoneczkiem, żebym robiła dla Was więcej tych recenzji, żebyście więcej mnie widzieli. Jeśli Wam się bardzo podobało, a mało jeśli Wam się podobało, to też bym prosiła i chciałabym Was zaprosić na następną recenzję i do zobaczenia, kochani, w następnym odcineczku. Pa, pa!